Dobrze, a więc kierowcy ustawiają swoje samochody, właściwie gra już tutaj samochody ustawiła. Mamy światło, miejmy nadzieję, że nie zbagowane. Kierowcy ryją swoje silniki, wbija tam pierwszy bieg Patryk Krutyj, no i czekamy jak zwykle przez desynchronizację. A Parko już karę przejazdu przez aleję serwisową za rozruch na starcie. No ale zobaczcie, Patryk Krutyj ze świetnym startem. Darek Biceps utrzymał się na swojej pozycji, ale Zones musi się bronić przed Kimizem, który się właśnie wciska od wewnętrznej i czy będzie czysto. I cały czas jadą bok w bok. Obaj kierowcy się nie rozwalili, ale Kimiz tam widziałem lekka kontra.
Poleciał, y, poleciał Vettel oraz Parko bodajże. Tak, obaj są w żwirze, przepraszam, że ci przerwałem, ale chyba bez uszkodzeń Parko, ale Vettel już nie, Vettel również bez uszkodzeń.
Jest fatalna informacja dla Parko, mimo tutaj kary przez aleję serwisową, jeszcze Skiatr nam wypada w zakręcie numer cztery. No więc mamy następnego poszkodowanego. Trzech kierowców poza torem już na pierwszym wyści- na pierwszym okrążeniu wyścigu o Grand Prix Hiszpanii. Zobaczmy dalej. Bogin jest bardzo blisko wyprzedzenia Skowrona. Zobaczymy, czy będzie w stanie manewr wykonać, czy być może w najbliższych zakrętach. Raczej na razie będzie ciężko, ale tam z przodu Eisenbiel próbuje się wciskać z morze. Jadą bok w bok ze sobą kierowcy. I to jest walka o pozycji numer siedem. Zmora trzyma teraz wewnętrzną do tego prawego łuku i zamyka Icemana Bialego, więc chyba na ten moment ta rywalizacja e, się rozstrzygnęła. Jeszcze mają prostą startą kierowcy, żeby jakkolwiek zmienić e, tutaj ułożenie pozycji.
Powiem Ci, że świetny start kierowców Ferrari, Bogina oraz Master Bossa, którzy zyskali bardzo dużo pozycji i jadąc na tych hardach. Zobacz, że już panowie są na dziewiątym, dziesiątym, jedenastym oraz dwunastym miejscu, a startowali z niszowych pozycji. Tak naprawdę Master Boss startował z ostatniej pozycji, Bogin gdzieś tam z daleka, a już się przebili na dosyć wysokie pozycje i może w końcówce, później w późniejszych, później w czasie wyścigu, może to im dać sporo do, do zyskania, mogą na to sporo zyskać. Nie ukrywajmy, zobacz też na Zonesa, który tak naprawdę stracił miejsce na rzecz Kimiza i wydaje mi się, że również Bicepsa, więc niezbyt dobry start kierowców Mercedesa.
Skupmy się na razie na tej walce bezpośredniej na torze. Zones po raz kolejny bardzo blisko kierowcy Alfa Romeo, no ale cały czas brakuje jednak. Musi poszukać tych często nawet milimetrów do wierzchołka któregoś z zakrętów, żeby Kimiza dogonić, a Kimiz teraz popełnia błąd w trzecim zakręcie, szeroko wywozi swój samochód, no i to wykorzystuje Zones, wciskając się od wewnętrznej do zakrętu numer cztery, no i zamyka tutaj spokojnie Kimiza. Kimiz musi być sfrustrowany, nie wiem dokładnie co tam się musiało stać, no ale na pewno popełnił jakiś błąd tutaj Kimiz.
Za szeroko w zakręcie numer dwa właściwie był, za bardzo po wewnętrznej, ale to jest teraz nieistotne, bo Biceps może tracić pozycję i traci tutaj, odpuścił, nie miał jak tutaj się obronić.
Ale
Zdecydowanie szybciej tutaj pojechał Zones, wykorzystał tą końcówkę baterii w swoim samochodzie, ma już tylko pięć procent E R S-u, więc widzimy, jak bardzo ciśnie tutaj kierowca Mercedesa.
powiem Ci, że aż takiego ataku w takim miejscu się nie spodziewałem. Jest tutaj naprawdę wielki szacun dla Zonesa, ale trzeba pamiętać, że teraz trzeba się utrzymać przed Bicepsem i przed Kimizem. Zaraz może być atak na niego.
No właśnie, zobaczmy, Zones wyprzedził najpierw Kimiza, potem Bicepsa, teraz może wyprzedzić Inioka i się wciska i z łatwością pokonuje tutaj kierowcę Alfa Romeo. Ciekawe, czy tutaj e, będą jakieś e, działania w zespole, czy tutaj Niok jakoś może pomoże Kimizowi, który przecież jedzie jeszcze na świeżych e, w miarę pośrednich oponach, a na pewno w stosunku do e, tych już zmęczonych e, softów u Nioka. Niok cały czas e, jedzie, nie zjeżdża jeszcze do boksu. No a zobaczmy Kimiza, który jest naprawdę bardzo blisko i będzie chyba próbował do wewnętrznej, raczej tak. Zobaczymy, czy jeszcze ten Niok będzie się próbował jakoś bronić. E, tak, oddaje tutaj pozycję, więc bez większej walki.
Jak się nie broni, ma pięćdziesiąt procent E R S tak naprawdę, więc
No a widzimy, że Patryk Luty dojechał już do Jakuba Presa.
powiem, powiem Ci, że obaj nie mają... O, faktycznie, to może przerzućmy się tam. I czy będzie, powiem Ci, chyba będzie double overtake na jednej prostej. Zobaczymy, czy Patryk się o to pokusi. Jest dive i udany. Dwóch kierowców na jednej prostej w Hiszpanii to nie jest łatwe, więc naprawdę gratulacje za ten manewr. Ale co ja chciałem powiedzieć? E, Kimis i Zones nie mają praktycznie baterii, ale tak naprawdę to Kimis ma jeszcze mniej tej baterii. E,
E, a w międzyczasie Pablo wizytował swoich mechaników e, i tutaj Skiat próbuje atakować swojego kolegę zespołowego. Zostawia miejsce Pablo, no ale chyba nie będzie wyprzedzenia, chociaż zahacza o trawę tutaj e, kierowca Haasa. No i zobaczmy, chyba będzie zamiana pozycji. Od zewnętrznej teraz próbuje Skiadr, więc e, walka tutaj w zespole, w amerykańskim zespole.
e,
No właśnie, no i zobaczmy, korzysta z wyprzedzania. Otwarte tylne skrzydło, za to otwartego tylnego skrzydła nie ma Niok, więc to raczej będzie chyba typowe wyprzedzanie z użyciem systemu D R S. Tak też się dzieje, spokojnie zamyka Skowron Nioka po średnich oponach. No ale też jak powiedziałeś, miękkie opony trzymają co najwyżej sześć okrążeń, przynajmniej się wtedy dobrze pracują. No i The Iceman Biali wyprzedza Daftula na prostej startowej, Zmora jeszcze musi chwilę zaczekać. No więc jednak w końcu się udało wykonać manewr ataku na kierowcy Renault.
Powiem Ci, że tak obserwując aktualnie sytuację Patryka Krutyja, zastanawiam się, czy on przypadkiem nie będzie próbował dojechać do boksu, yy, przepraszam, nie do boksu, a do mety. Tak.
Oj, teraz przepraszam, przepraszam, że ja ci przerwę, ale Zmora przestrzeliwuje hamowanie w piątym zakręcie i uszkadza swoje przednie skrzydło. A, to tylko efektownie Powi driftował. Właśnie bot po Powiego, więc nie zwracamy na to uwagi. Jeszcze tutaj Master Balls.
Ale Ma-, Master Boss jeszcze wyprzedza Zmorę.
Właśnie.
Tak, wyprzedził go. I teraz Patryk przygotowuje się do wyprzedzania Szołtysa i nie jest to jakoś trudny manewr.
Właśnie.
I udaje mu się na spokojnie, więc Patryk najpewniej będzie miał i fastest lapa, i czwarte miejsce najpewniej. Chyba że dogoni, wyprzedzi Bogina na co najmniej trzy sekundy, ale to jest tak mało prawdopodobne. No to już się nam nie szykuje chyba walka, ponieważ no Kimis również dostał teraz trzy sekundy kary. I teraz
Jak blisko się tutaj trzymał Patryk Kruty i na żyletki wręcz zahamował. No Alchemist tak czy siak przestrzelił pierwszy zakręt.
było ciężko bronić się przed Kimizem, a teraz być może Patryk Krutyj będzie próbował atakować Bogina. Jest, ale switchback, nasz prawie switchback, jest atak od wewnętrznej, troszkę wy-, wynosi nam Bogina.
Ale się tutaj utrzymuje na równi z kierowcą Red Bulla. Zobaczmy, od zewnętrznej w czwartym zakręcie. Jak ładnie tutaj utrzymał wysoką prędkość kierowca Mercedesa i cały czas jest nosem przed Patrykiem Krutyjem. A teraz Patryk Krutyj ma wewnętrzną i zobaczy, wywozi po raz kolejny. Nie, znów na żyletki, na milimetry wręcz zmieścił się Bogin, <laughs> teraz ma wewnętrzną. To już jest następny zakręt, kiedy jadą kierowcy bok w bok. No ale w końcu Patryk Krutyj wychodzi lepiej i nie dziwne, ten zakręt raczej od zewnętrznej jest zdecydowanie bardziej skuteczny dla kierowcy. Jest tam więcej przyczepności, nie dziwne, że Bogin tutaj wyszedł z mniejszą prędkością.
Tak, i to jeszcze trzeba powiedzieć, że to jest ostatnie okrążenie tego wyścigu, więc zaraz będziemy kończyć. I co? I zaraz, zaraz Zones chyba wjedzie na metę, więc zaraz możemy się do Zonesa przenieść, bo jeszcze, jeszcze jest walka między yy, Patrykiem Krutyjem i Boginem. No jest to znikoma tak naprawdę walka, więc ja już bym się przeniósł do Zonesa. Zones wygrywa nam czwartą rundę E R S Splitu F jeden, dwusetny Grand Prix ląduje w rękach Zonesa. Na drugim miejscu dojeżdża Bogin, na trzecim Patryk Krutyj, na czwartym Kimis, na piątym melduje się Szołtys, na szóstym jego team partner z Ferrari Szołtys, Jezu, przepraszam, Skowron. Na siódmym miejscu kolega Kimiza, czyli Niok. Na ósmym chyba będzie Daftul, tak najpewniej będzie Daftul. Zobaczmy, na które miejsce spadnie Iceman. Iceman spadnie na jedenaste. Na dziewiątym miejscu jest Vettel dwadzieścia trzy, dziesiąty jest Master Balls, jedenasty, Iceman Biali, dwunasty dojedzie nam Powi, trzynasty Skiadr z dwudziestoma jednoma sekundami. E, Pablo na czternastym miejscu, rezerwowy F dwa, więc gratulujemy, że pojechał, a jednak trzynasty. No i stawkę tam zamyka bodajże Parko, nie jestem już pewien.
Więc gratulujemy tutaj wszystkim zawodnikom, którzy ukończyli wyścig. Gratulujemy top trzy i zaraz najpewniej widzimy się z nimi na konferencji prasowej.